Za dużo to subiektywne poczucie przeciążenia. Takie ciągłe napięcie psychiczne i stan gotowości. Odruchowo mówimy wtedy: mam dość, więcej nie udźwignę, zostawcie mnie w spokoju. Jeśli ktoś coś jeszcze będzie ode mnie chciał, to wybuchnę. Znasz to? Ale to jest tylko pierwsza linia obrony. I czasem nieskuteczna, bo na pole naszej wewnętrznej walki wjeżdżają wtedy ciężkie działa. Wyrzuty sumienia, perfekcjonizm, zaklęcia pokoleniowe typu inni mają gorzej, przesadzasz, ogarnij się. I mimo wycieńczenia walczymy dalej. Na szczęście mamy jeszcze tajną broń, którą zawsze mamy przy sobie i po swojej stronie. Nasze ciało. I jeszcze jedną, która Was na pewno zaskoczy. Ale o tym na końcu. Zostań ze mną. Cześć, witaj w klubie Slovly. Nazywam się Dominika Meinardi i pomagam przejść z życiowego za dużo do w sam raz. Jestem tu po to, żeby Ci przypomnieć, że możesz zwolnić z miłości do siebie. Oto cztery główne i najczęstsze sygnały, dzięki którym nasze ciało i mózg ostrzegają nas, że jesteśmy w trybie za dużo. Sygnał numer 1. Problemy ze snem. Prawie 70% osób, które wypełniło test, czy masz za dużo, zadeklarowało, że zwykle mają trudności z zasypianiem, budzą się w nocy i regularnie śpią poniżej 7 godzin. Też pewnie zauważyłaś, że podczas snu goją się rany, przechodzą bóle. To jest ważny czas dla naszego ciała. Sen to taki czas na odnowę komórkową, na regenerację. A regularny i dobry sen to dla ciała sygnał, że wszystko jest okej. Taki papierek lakmusowy naszego stanu ciała i ducha. Natomiast jeżeli przez długi okres pozbawialiśmy ciało tej potrzeby, to nasze ciało myśli, że jest albo stan zagrożenia, czyli trzeba czuwać, czyli nie można spać. Mamy wtedy problemy ze zbyt małą ilością snu. Albo wręcz przeciwnie, wymusza sen, żeby się odnowić. I wtedy twoja potrzeba snu zwiększa się do 10-12 godzin. I przyznasz, że obie te anomalie są mało komfortowe. Więc zanim dojdziesz do życiowego w sam raz, co jest super rozwiązaniem na dostarczenie sobie dobrego snu, jako plan minimum zastosuj zasadę 8-3-2-1, czyli 8 godzin przed snem. Nie pij kawy ani innych napojów z kofeiną, bo kofeina może utrzymywać się w organizmie przez wiele godzin i zaburzać zasypianie oraz jakość snu. 3 godziny przed snem unikaj intensywnego wysiłku fizycznego, na przykład treningu siłowego.
Choć zmęczenie na początku może działać usypiająco, to podniesiony poziom adrenaliny zaburza późniejsze fazy snu, szczególnie tak zwany sen głęboki, i powoduje, że sen jest mniej regenerujący. 2 godziny przed snem nie jedz obfitych posiłków, bo proces trawienia też może utrudniać zasypianie. I wreszcie 1, najlepiej 2 godziny przed snem unikaj patrzenia na ekrany. Światło niebieskie z ekranów oszukuje mózg, że nadal jest dzień i hamuje produkcję melatoniny, przez co trudniej nam zasnąć, a sen jest płytszy. Sygnał numer 2. Problemy trawienne. Gdy układ nerwowy jest przeciążony, to zaczyna oszczędzać energię. I skupia się wtedy na takich najważniejszych funkcjach, jak krążenie krwi, oddychanie czy trawienie. Jedzenie akurat jest tym, co pozwala nam przetrwać, dlatego ciało nie wyłącza go całkiem. Ale jeśli zaczyna brakować energii, to ogranicza go do poziomu niezbędnego minimum. Czyli wszystko zaczyna działać wolniej, stąd gorsze trawienie, zaparcia, czasem biegunki. I wpadamy w takie błędne koło, bo żeby nie czuć tego dyskomfortu, pocieszamy się i zagłuszamy jedzeniem, zwykle niezdrowym, i w ten sposób pogłębiamy ten problem. Jeśli już po tych dwóch punktach czujesz, że za dużo może dotyczyć ciebie, zapisz się na newsletter Klubu Slovly i otrzymaj link do specjalnego testu, który podpowie ci, czy nie jesteś już przypadkiem blisko kryzysu i czy to nie jest ostatni dzwonek, żeby się zatrzymać. Link do tego szybkiego testu znajdziesz w opisie i przypiętym komentarzu poniżej. A teraz dwa pozostałe sygnały. I jeszcze ten zaskakujący. Sygnał numer 3. Napięcie w relacjach. Twoja pojemność emocjonalna ma ograniczenia. Ideałem i takim punktem dojścia jest regulacja emocji na bieżąco. Ale umówmy się, przeciętny człowiek przy dużym przeciążeniu raczej dochodzi szybciej do ściany. I gdy nie selekcjonujesz bodźców na bieżąco, to dochodzi do tak zwanego przebodźcowania, czyli stanu, gdy każdy kolejny bodziec jest już przez system nerwowy nie do udźwignięcia. I wtedy zaczynamy przerzucać emocje, mamy wybuchy złości, wyżywamy się na innych. Mamy czasami irracjonalne pretensje do dzieci, do bliskich o to, że coś musimy dla nich zrobić. A potem dobijają cię jeszcze wyrzuty sumienia. I sygnał numer 4.
rozkojarzenie i problemy z koncentracją. Jak już wspomniałam, gdy układ nerwowy jest przeciążony, to wchodzi w tryb oszczędzania energii. I skupia się wtedy tylko na tym, żeby biło serce, żebyśmy oddychali i w miarę trawili. Ale to, czy idealnie chwycimy klucze albo siatkę z zakupami, uważa wtedy za drugoplanowe. Dlatego odcina nam tak zwaną uwagę peryferyjną i mamy wrażenie, że wszystko nagle zaczyna nam lecieć z rąk, a myśli ulatują szybciej niż komar. A teraz powiem Ci coś jeszcze, ale obiecaj, że nie będziesz się śmiać. Czy masz czasem wrażenie, że przemawia do Ciebie Twój samochód? Mi osobiście małe stłuczki czy awarie na drodze zawsze zdarzały się wtedy, gdy przesadzałam z obłożeniem. I gdy sama już czułam, że przeginam, to zatrzymywała mnie jakaś kolizja, na szczęście mała. Takie ostrzeżenie z góry, żeby uważać i zwiększyć czujność. I pewnie Cię nie pocieszę, jeśli powiem, że aby to wszystko wróciło na stałe do normy, należy przywrócić ciało do trybu w sam raz. Ale w kolejnych odcinkach podam Ci wskazówki, jak krok po kroku osiągnąć ten stan. Zasubskrybuj kanał, żeby ich nie przeoczyć. Zapraszam i do usłyszenia.